Witam wszystkich serdecznie. To będzie wprowadzenie do Old Town TV. Tak więc przekazuję głos prezesowi, który opowie, co może Was czekać w tym roku na Old Townie.
Witam, witam serdecznie, mam tu Witam serdecznie, jesteśmy na terenie miasteczka Old Town.
Trzymaj, trzymaj.
Już dzisiaj od rana odbywają się bloki warsztatowe. Zaczęliśmy dzisiejszy dzień od warsztatów craftingu, które odbywają się za barem. Odbywają się warsztaty aktorskie, a także wszystkie warsztaty przygotowawcze do gry terenowej. Dodatkowo odbywają się też warsztaty profilaktyki i pierwszej pomocy. I to wszystko dzieje się na arenie z nami. Oprócz tego survival od godziny 14 startuje blok survivalowy, będzie można nauczyć się, jak zrobić coś z niczego na Wastelandzie. No a wieczorem oficjalne rozpoczęcie i dodatkowo również będzie odbywał się wernisaż. Wernisaż, tak. Wernisaż artystyczny, coś dla tych wszystkich koneserów sztuki, tak.
Koneserów. Okej, dzięki wielkie. Tak więc my idziemy dalej, zapoznać Was z tym, co się tu dzieje i zaraz wracamy. Jesteśmy właśnie przed strefą gastro. Jak złapiecie głód, to musisz przyjść tu. Tak więc zaraz opowiemy, co mają na stoiskach. Jesteśmy właśnie przed siedzibą restauracji Zakonu Wielkiego Promila. Opowiedzcie nam, co macie w ofercie.
No, chwilowo w ofercie mamy na razie pierogi, ale można u nas i kawę, i będzie mięsko, a w ofercie śniadaniowej będą parówki i jajecznica. Więc mamy szeroki wybór mięs i jedzenia w ogóle.
Brzmi śniadaniowo-obiadowo. Coś specjalnego macie może?
Coś specjalnego, to nie wiem, zależy, co chcecie. <laughs>
Nie wiem. <laughs> Dobra.
Nie no, może dałoby radę uraczyć świętym promilem, ale to nie wiem, to trzeba pogadać z szefem.
Święty Promil brzmi kusząco. Tak więc jeżeli chcecie dowiedzieć się, co to jest ten święty promil, to musicie tutaj przyjść. Rozmawiamy właśnie z właścicielem kawiarni tutejszej. Wyśmienita kawka według mnie, już piłem. Więc powiedzcie, co macie jeszcze?
Mamy kawę, mamy herbaty naturalne, mamy szejki, ale generalnie kawę na różne sposoby, tak? Od cappuccino, latte, espresso, po kawę amerykańską z różnymi syropami, smakowymi wariacje i szejki waniliowe, szejki Kinder Bueno, herbaty naturalne zielone, czerwone, owocowe, także pełen wybór. Jak komuś się chce pić i to może do nas, jeszcze lemoniady mamy.
Więc asortyment jest solidny, tak więc dzięki wielkie za rozmowę. Tak więc jeżeli chcesz się napić kaweczki pysznej, to tylko tutaj. Jesteśmy w kolejnym punkcie gastro, kuchni polowej. Tak więc rozmawiamy tutaj z przepiękną właścicielką, czy powiedzmy współwłaścicielką.
Powiedzmy współwłaścicielką, tak.
Proszę nam powiedzieć, co można u was zjeść.
U nas można zjeść dania typowej kuchni polowej. Mieliśmy grochówkę, w tej chwili mamy żurek i pewno będzie każdego dnia, bo jest popyt na niego. A oprócz tego oferujemy takie jednogarnkowe dania jakby obiadowe, tak? Czyli dzisiaj będziemy mieć, akurat dogotowuje się ryż z sosem pomidorowym, wczoraj była kasza jęczmienna, jutro spodziewajcie się kaszy gryczanej z czymś tam, więc zapraszamy na takie typowo polowe, tak, dania, raczej mięsne.
Okej, brzmi znakomicie, tak więc zapraszamy wszystkich do Kuchni Polowej Poznań.
Tak, dokładnie. Dużo i smacznie.
Dużo jest. Jesteśmy właśnie przed stanowiskiem alkochemików. Czym zajmują się alkochemicy, opowie nam słynny Paszko, który tutaj dowodzi.
Witam. Alkochemicy to jest duża grupa, wywodzi się z wielu miejsc. Jesteśmy karawaną, która podróżuje od miasta do miasta. Zaczęła od tego, że była to grupa osób, która potrafiła zrobić alkohol z każdego gówna, które znajdzie po drodze. Po czym przyjeżdżała do ośrodków miejskich, sprzedawała alkohol, kupowała rzeczy, które potrzebuje. Jako że alkohol łączy ludzi, grupa nam się bardzo rozrosła. Aktualnie ma ponad 40 osób. Zajmujemy się produkcją nie tylko alkoholu, ale również wszelkiej chemii fabularnej, gdyż w alkochemikach alko jest tylko połową, chemia również jest dość ważna. Budujemy jak co roku na Old Town bardzo dużą wiatę, w której znajduje się nasz bar, nasze laboratoria i warsztaty. Tak jak wspomniałem, grupa w tym momencie liczy około 40 osób plus osoby zaprzyjaźnione, więc mamy wewnątrz grupy jakieś specjalizacje. Część osób, mamy nasz oddział bojowy, część osób jeździ sobie w teren i zdobywa rzeczy, które potrzebujemy. Mamy grupę ludzi, która zajmuje się prowadzeniem warsztatu i prowadzeniem laboratorium i staramy się w ten sposób trzymać stabilność ekonomii w mieście, żeby nikt nie narzucał zbyt dużych cen surowców, żeby nikt nie narzucał zbyt dużych cen chemii, żeby ta chemia była dostępna. No i co najważniejsze, prowadzimy tutaj bar. Bar jest całodobowy, sprzedajemy w nim alkohole własnej produkcji, można u nas napić się shota czy drinka o każdej godzinie. W odróżnieniu od głównego baru Old Townu, w tym barze raczej jest miejsce na chill out, na posiedzenie sobie na kanapach. Mamy też hamaczki, shisha room na piętrze, więc do nas można przyjść się wychilloutować, jeżeli w głównym barze jest dla ciebie za głośno.
Brzmi znakomicie, ja nie mam już nic więcej właściwie do powiedzenia, ani żadnych pytań. Dziękuję, Paszku.
Dziękuję i zapraszam do naszego baru.
Do zobaczenia na drinku.
Dokładnie.
Jesteśmy właśnie w głównym barze Old Townowym. Jest z nami jest Jagódka, która jest jego szefową. Opowiedz nam proszę, czego można się tutaj spodziewać?
Jeżeli przyjdziesz do nas do baru, możesz kupić piweczko, różne smakowe, 0%, żubry, od żubrów po radlery. Do tego mamy jakieś małe przekąski typu chipsy, batoniki i to tyle. To jest bardzo mały asortyment, ale bardzo dobrze się sprzedaje.
A słyszałem, że można tu na przykład tańczyć na barze.
<laughs> Trzeba tańczyć na barze. Nie tylko można. Wieczorem robimy naprawdę super imprezy, wszyscy bardzo dobrze się bawią. Jest naprawdę tak. <laughs> Dzięki bardzo.
Okej, dzięki wielkie, tak więc lecimy dalej.
Zapraszam.
Jesteśmy w centralnym punkcie miasta Old Town. Tam jest bar Home. Przed chwilą tam byliśmy. W dziekanacie załatwisz wszystkie sprawy związane z tym, co potrzebujesz, tak na dobrą sprawę. Koło dziekanatu mamy akredytację, a po jego prawej stronie mamy punkt medyczny. Jak coś się kurwa stanie, to po prostu musisz tam iść albo mają cię tam zanieść. Rozmawiamy właśnie z Wercym, twarzą Flying Caravans, starym wyjadaczem, więc opowiedz nam, czym będzie zajmował się Flying Caravans w tym roku?
W tym roku Flying Caravans, jak co roku, będzie handlować wszystkim, co wpadnie im w ręce. Więc możecie u nas naprawdę kupić i sprzedać wszelakie gunwo, które znajdziecie na Wastelandzie albo zdobędziecie. I to się zawsze dzieje z zyskiem, podkreślę.
Kapsle.
Tak, kapslu w kapslu. I prowadzimy także bank, w którym można zdeponować swoje ciężko zarobione kapsle, ale też można rozmienić kapsle na drobniejsze, co myślę, że będzie miało niebagatelne znaczenie.
Można tych kapsli użyć w przyszłym roku?
Wydaje mi się, że tak. Na pewno zeszłoroczne kapsle w tym roku działają, więc prawdopodobnie w przyszłym roku też będą w użyciu. Oprócz tego w naszej wspaniałej budzie prowadzimy także handel dostawczy, więc jeżeli ktoś chciałby gdzieś się sobie podjechać, podwieźć, przywieźć jakieś rzeczy, to jak najbardziej może się do nas zgłosić. No i co? Oczywiście jesteśmy otwarci na wszelkie także inne interesy, szczególnie takie, które przynoszą kapsle, więc warto się do nas zgłosić i po prostu zarobić te kapsle, ubić interes.
Tak więc, jeśli chcesz zarobić kapsle, dużo kapsli, przyjdź do Flying Caravans. Rozmawiamy właśnie z Wiolą, założycielką inicjatywy Wasted Couture, <laughs> jeżeli dobrze wymawiam. Powiedz mi, czym się zajmujecie i co macie?
Cześć, jesteśmy grupą crafterów z Polski. Robimy własnoręcznie różne rzeczy, głównie stroje, różnego typu gadżety, akcesoria, biżuterię.
Tak naprawdę wszystko w klimacie jest postapokaliptycznym. Można znaleźć u nas wszystko i zamówić można u nas także rzeczy robione pod konkretnych klientów na wymiar, czyli przykładowo, jeżeli miałbyś jakiś pomysł, nie masz czasu na przykład tego wykonać, nie masz narzędzi, nie masz ochoty, możesz się zgłosić do nas, my ci zrobimy dokładnie to, co będziesz chciał, dodając do tego szczyptę siebie i swojej własnej wizji.
Okej, pokażesz nam coś?
Jasne, że tak. Mamy tutaj parę naszych wyrobów. To są ręcznie robione ciuchy. Można u nas dostać na przykład kurtki skórzane. Mamy też kamizelki. Dużo jest rzeczy wojskowych, militarnych oczywiście. Ręcznie malowane t-shirty z różnymi nadrukami, sukienki, spódniczki, dalej kurtki, kamizelki. Wszystko, tak jak mówiłam wcześniej, to jest dosyć ciekawy malunek, oczywiście malowany przeze mnie. Dużo rzeczy ze skóry. Robimy także męskie, oczywiście tutaj w większości są damskie. Mamy na przykład plecaki płócienne, militarne z różnymi nadrukami, a także właśnie ręcznie szyte przeze mnie zaprojektowane ciuchy.
Zapraszamy więc na stoisko Wasted Culture, gdzie możesz kupić koszulki, gadżety, kubeczki i tak dalej. Dziękujemy Wiolu za rozmowę i cóż, przychodźcie i kupujcie. Jesteśmy właśnie przed siedzibą paleciarzy. Opowiedz nam, czym zajmują się paleciarze.
W tym roku stawiamy, tak jak rok temu podobnie, na kasyno. Będziemy mieli kości, będziemy mieli ruletkę, będziemy mieli poker albo blackjacka, <laughs> coś takiego. Plus jeszcze mamy swój własny szpital, dorobiliśmy się, tam może będzie widać kawałek dalej.
I to wszystko w trakcie gry, prawda?
Tak, wszystko oczywiście w trakcie gry, bo poza no ja nie mam uprawnień na leczenie <laughs> ludzi, nie jestem żadnym medykiem. No, leczymy rany, leczymy zatrucie i nałogi, plus oczywiście no larpujemy, nie? Pewnie będziemy chodzić na Wasteland jak co roku. Mamy sporo nowych członków, dwóch Szwedów dzisiaj do nas przyszło i właśnie będą u nas we frakcji pierwsze osoby spoza Polski. No i no, pracujemy. <laughs>
A z ilu palet jest wasz fort?
Około 400, plus jeszcze meble do kasyna, plus jeszcze jakieś ławki, stoliczki, więc będzie ich sporo jak co roku zresztą.
Więc dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Zapraszamy do paleciarzy na jakiegoś pokerka czy coś.
Jak zwykle.